Cześć, dzień dobry. Z tej strony Wiktor Doktór, a to podcast BSS bez tajemnic, w którym co tydzień pojawiają się nowe odcinki o tematyce nowoczesnych usług dla biznesu. Czasami przemawiam do Was sam, a czasami z zaproszonymi gośćmi. Jak będzie dzisiaj? O tym za chwileczkę się przekonacie. Możecie również dołożyć swoją cegiełkę i wspierać rozwój tejże audycji, tak jak robią to patroni poprzez platformy Patronite, Patreon i Buy Me a Coffee. Ich pełną listę znajdziecie na końcu tego odcinka, jak również w jego opisie. Zapraszam na dzisiejszą audycję. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to ostatnie w roku 2024 nagranie z podsumowaniem zmian, jakie zachodzą w obszarze prawa, legislacji, no i tym podobnych zjawisk. Ze mną jak zwykle Mateusz Chudzik. Cześć Mateusz.
Cześć, witam wszystkich.
Patrz, łapiemy się na dzień przed Sylwestrem, 30 grudnia 2024 roku, a jak patrzę sobie na listę, mamy 8 punktów, które aż nam się pojawiły w ostatnich tygodniach, na które warto rzucić okiem i sobie pogadać. Także mimo końca roku jest o czym mówić, jeśli chodzi o prawo.
No koniec roku zawsze to jest taki moment, kiedy zbiera się trochę tych rzeczy, które wchodzą od 1 stycznia. Tak ustawodawca lubi wprowadzać różne zmiany z początkiem roku. Stąd też kilka ciekawych zmian, które przygotowaliśmy dla Was.
No to dobrze, to zacznijmy od takich rzeczy, nazwijmy to energetycznych, skończymy na rzeczach świątecznych, a w międzyczasie jeszcze kilka innych wątków nam się pojawi. Skoro mowa o energii, no to zmiany w odnawialnych źródłach energii. Jedziemy.
Tak, prezydent 6 grudnia podpisał ustawę nowelizującą przepisy o odnawialnych źródłach energii. Zmiany te są reakcją na nowe unijne rozwiązania w celu wspierania firm energochłonnych i prosumentów. Prosumentów, może powiem, co to jest, bo bardzo mi się podoba to słowo. Jest to zlepek słów producent, konsument, także profesjonalista. I to jest prosumentem energii odnawialnej, jest odbiorca końcowy wytwarzający energię elektryczną z odnawialnych źródeł energii. W Polsce najczęściej prosumentem jest właśnie taki producent z mikroinstalacji fotowoltaicznych.
A ta mikroinstalacja to jest do 10 kW chyba, z tego co pamiętam.
Tak, z tego co kojarzę, tak, masz rację. No a jak jesteśmy przy energii, to myślę, że coś, co bardziej wszystkich zainteresuje niż kwestia prosumentów i nowelizacji ustawy o odnawialnych źródłach energii, bowiem no mamy kwestię dotyczącą utrzymania cen energii w 2025 roku i w dniu 9 grudnia prezydent podpisał właśnie stosowną ustawę. I te postanowienia tej ustawy przede wszystkim skoncentrowane są na odbiorcach energii w gospodarstwach domowych. I tak, do końca września 2025 roku cena energii elektrycznej właśnie dla odbiorców w gospodarstwach domowych ma zostać utrzymana na poziomie 500 zł za megawattogodzinę netto. Z kolei dla jednostek samorządu terytorialnego i podmiotów użyteczności publicznej cena ma wynosić do 31 marca 2025 roku 693 zł za megawattogodzinę netto. Co ważne, także osoby, które pobierają energię elektryczną na własne potrzeby z punktu poboru o napięciu co najwyżej 1 kW będą zwolnione z opłaty mocowej do połowy 2025 roku.
No to dwa tematy, jeśli chodzi o energię elektryczną, mamy za sobą, ale zostaniemy w jednym obszarze, a mianowicie w temacie elektronicznym, tyle tylko, że będzie mowa o nowym systemie do doręczeń elektronicznych.
Tak, to jest zagadnienie, które już jakiś czas przejawia się wśród w szczególności prawników, ale właśnie 9 grudnia tego roku prezydent podpisał nowelizację ustawy o doręczeniach elektronicznych i nowe przepisy wprowadzają okres przejściowy, ale nie zmieniają daty wejścia w życie obowiązku stosowania e-doręczeń, a tą datą jest właśnie 1 stycznia 2025 roku. I co się zmieni od tego nowego roku? Otóż właśnie od 1 stycznia 2025 będzie można skontaktować się za pomocą e-doręczeń z instytucjami takimi jak urzędy miast, gmin, ministerstwa, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, NFZ, uczelnie wyższe, szkoły, przedszkola czy też ośrodki zdrowia. Od tego dnia z nowego narzędzia będą także korzystać osoby wykonujące niektóre zawody zaufania publicznego, właśnie takie jak adwokaci, radcowie prawni czy notariusze. Przedsiębiorstwa powstałe przed dniem 1 stycznia 2025 roku mają obowiązek założyć i aktywować skrzynkę do e-doręczeń. Natomiast do 1 kwietnia 2025 roku mają to zrobić przedsiębiorcy zarejestrowani w Krajowym Rejestrze Sądowym, a do 1 lipca 2025 przedsiębiorcy zarejestrowani w CEIDG.
W kolejnych latach do systemu dołączane także będą instytucje jak sądy, prokuratury, organy ścigania czy też służba więzienna. I no, ten system przewiduje się, że zostanie wdrożony do 1 października 2029 roku. Co warto powiedzieć jeszcze o systemie doręczeń? No, on ma docelowo zastąpić inne formy korespondencji, które stosujemy powszechnie dzisiaj, tak jakby chociaż platforma ePUAP.
Jak to będzie tak dalej szło, no to w pewnym momencie nasza poczta, że tak powiem, zostanie ograniczona niesamowicie, tak? Ale słuchaj, przejdźmy sobie dalej. Nowości w kodeksie pracy. Mamy tutaj temat dosyć ciekawy, a mianowicie uzupełniający urlop macierzyński. O co w tym chodzi?
12 grudnia tego roku podpisał prezydent właśnie nowelizację kodeksu pracy, polegającą na dodaniu do przepisów, tak jak powiedziałeś, uzupełniającego urlopu macierzyńskiego, to dla pracownic, jak i pracowników będących rodzicami przedwcześnie urodzonych dzieci, bądź tych, które wprawdzie urodziły się w terminie, ale potrzebują hospitalizacji. Zmiany mają pozwolić rodzicom spędzić więcej czasu z dzieckiem w szpitalu podczas trwania urlopu macierzyńskiego. Prawo to do tego urlopu zyska także pracownik będący rodziną zastępczą, z wyjątkiem rodziny zastępczej zawodowej. I na czym ten urlop będzie polegał? Długość uzupełniającego urlopu macierzyńskiego będzie zależeć od tygodnia ciąży, w którym urodziło się dziecko, jego masy urodzeniowej oraz czasu hospitalizacji, według zasady jeden tydzień urlopu za jeden tydzień pobytu dziecka w szpitalu. Maksymalna długość tego urlopu to 15 tygodni i to w przypadku najmłodszych wcześniaków, to jest urodzonych przed 28 tygodniem ciąży oraz dzieci urodzonych z najmniejszą masą urodzeniową, to jest do 1 kg. I do wniosku pracownik będzie załączał m.in. zaświadczenie, do wniosku oczywiście o taki uzupełniający urlop macierzyński, zaświadczenie ze szpitala zawierające informację o urodzeniu dziecka i okresie jego hospitalizacji. Dla porządku dodam, że ustawa powinna wejść w życie, czy wejdzie w życie po upływie 3 miesięcy od daty ogłoszenia.
No, ale to dosyć krótki czas, także oby szybko, tak? Im szybciej, tym lepiej tak naprawdę, bo tutaj opieki nad takimi maluchami to nigdy, nigdy za dużo, więc mam nadzieję, że tutaj to dosyć szybko będzie i sprawnie realizowane. Zmieniamy temat zupełnie, a mianowicie wchodzimy w branżę opakowaniową, bo tam dosyć duże zmiany nas czekają.
To też temat, który przez media, też chyba my zresztą poruszaliśmy ten temat już kilkukrotnie. I właśnie 18 grudnia prezydent podpisał dwie nowelizacje, nowelizację ustawy o odpadach oraz ustawę o gospodarce opakowaniami i odpadami opakowaniowymi.
Co tutaj istotnego, jeżeli chodzi o nowelizację ustawy o odpadach, to należy podkreślić, że ujednolicono system selektywnej zbiórki odpadów budowlanych i rozbiórkowych. Możliwość pojawiła się przekazywania takich odpadów innemu uprawnionemu podmiotowi, którego obowiązkiem będzie wysegregowanie ich poza źródłem wytworzenia. Jeżeli chodzi zaś o ustawę o gospodarce opakowaniami i odpadami opakowaniowymi, to te zmiany polegają z kolei na wprowadzeniu systemu kaucyjnego na takiej zasadzie, że przy sprzedaży produktów w opakowaniach na napoje jednorazowego albo wielokrotnego użytku zostanie pobrana kaucja, która zostanie zwrócona użytkownikowi końcowemu, no najczęściej konsumentowi, w momencie zwrotu opakowania albo odpadu objętego tym systemem. No, w ten sposób ma zostać stworzony zamknięty system obiegu kaucji, mając oczywiście przyczynić się do płynnego recyklingu opakowań. No, zagadnienie myślę, że dla nas znane, jeśli podróżujemy poza zachodnie granice, ale całkowite novum w bieżącej naszej historii Polski, bo wcześniej, Wiktorze, pewnie pamiętasz, że takie rzeczy, jak byliśmy mali, to już były.
Oczywiście, że pamiętam. Ja co sobotę zasuwałem do skupu butelek albo jakiś kalkulator, gdzie de facto parę złotych przytuliłem, a potem sobie mogłem na jakieś własne wydatki tam to przeznaczyć.
Ja jeszcze tylko dodam też dla porządku, że ten system miał już obowiązywać od 1 stycznia, no ale nie są przedsiębiorcy gotowi, czy też właściwie organy, które miały to kontrolować, więc uruchomienie nowego systemu ma nastąpić 1 października 2025.
O, to na moje urodziny. Bardzo dobry prezent. Super. Bardzo będę na to czekał. Mam nadzieję, że nie będzie to wydłużane, tak jak chociażby kwestia tych kabli USB-C do urządzeń, które po 15 latach dopiero w Unii Europejskiej ujrzały światło dzienne i w tej chwili, no wczoraj chyba bodajże mamy taki przepis, że wszystkie urządzenia mają mieć teraz jeden system ładowania. Dobra, zostawiamy tę kwestię odpadów, ale idziemy do tematu kolejnego, czyli zmian w sprawie składki zdrowotnej.
Tak, no mamy pewne zmiany, może nie są one jeszcze tak szerokie, jak zapowiadano w kampanii wyborczej, ale 19 grudnia podpisał prezydent ustawę nowelizującą przepisy o świadczeniu opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych.
I no, taką chyba najbardziej znaczącą zmianą to jest umożliwienie przedsiębiorcom wybrania jednej z dwóch metod co do sprzedaży środka trwałego. Ja przypomnę, że przedsiębiorcy rozliczający się według skali czy też podatkiem liniowym PIT liczą składkę zdrowotną od dochodu z działalności gospodarczej i w przypadku tych, którzy się rozliczają według skali, to jest 9%, a w przypadku rozliczających się podatkiem liniowym to jest 4,9%. Teraz uwzględniają przy jej obliczaniu transakcje związane ze środkami trwałymi. Może to być na przykład zbycie maszyny, samochodu, budynku czy też tam magazynu. I wydatki na ich nabycie mogą zaliczyć do kosztów poprzez odpisy amortyzacyjne. Kwotę ze sprzedaży muszą wykazać jako przychód, natomiast kosztem z tej transakcji jest niezamortyzowana wartość środka trwałego. Oznacza to, że obecnie środki trwałe mogą zarówno zwiększyć, jak i zmniejszyć składkę, w zależności oczywiście od tej części niezamortyzowanej wartości środka trwałego. I właśnie jakby ta zmiana polega na tym, że przedsiębiorca może sobie wybrać tą formę, żeby tak naprawdę zmniejszyć sobie tą wysokość składki zdrowotnej poprzez w pierwszym przypadku nie będzie obowiązku płacenia składki na ubezpieczenie zdrowotne od zbycia środku trwałego. Wtedy wówczas składkę obniżają odpisy amortyzacyjne, a nie jej część umorzona, a jeżeli wybierze drugi przypadek, to będzie musiał wykazać w rozliczeniu rocznym przychód ze zbycia środka trwałego wraz z ujęciem części nieumorzonej. Więc to od przedsiębiorcy będzie zależało, którą formę sobie wybierze, żeby mieć niższą składkę.
Dobrze, że mamy księgowych, którzy nam to wszystko ładnie policzą i będziemy wiedzieli co i jak. Ostatni temat na dziś. Co z tą Wigilią? Będzie wolna, czy nie będzie wolna?
No i tak będzie. Pan prezydent otóż 24 grudnia, czyli Wigilię, właśnie podpisał ustawę o zmianie ustawy o dniach wolnych od pracy oraz niektórych innych ustaw. I właśnie ta nowelizacja przewiduje, że dzień 24 grudnia, czyli Wigilia Bożego Narodzenia, będzie dniem wolnym od pracy. I co jeszcze istotne, Również wprowadzono tą nowelizacją zmiany w ustawie o ograniczeniu handlu w niedzielę i święta oraz w niektóre inne dni i między innymi zakaz handlu nie będzie obowiązywał w kolejne 3 niedziele poprzedzające Wigilię Bożego Narodzenia. Jednocześnie regulacja wskazuje, że pomimo tego, że 3 niedziele poprzedzające Wigilię Bożego Narodzenia będą zwolnione z zakazu handlu, to pracownik lub zatrudniony może wykonywać w tym czasie pracę w handlu oraz inne czynności związane z handlem nie więcej niż 2 niedziele. Czyli będziemy mieli 3 niedziele handlowe przed Wigilią Bożego Narodzenia, natomiast pracownik zatrudniony w handlu nie będzie mógł pracować więcej niż 2 niedziele z tych 3. No i oczywiście ustawa wchodzi z dniem 1 lutego 2025 roku, no ale wiemy, że naprawdę chodzi o grudzień przyszłego roku. Wtedy zobaczymy dopiero, jak to będzie wyglądać.
Czyli jak tak sobie szybko policzyłem, to wygląda na to, że cały grudzień będzie miesiącem pracującym, tak z perspektywy pracodawcy. Oczywiście nie pracownika, biorąc pod uwagę te limity dwóch niedziel, ewentualnie następujących tam jedna po drugiej, ale z punktu widzenia zakładów pracy czy też punktów handlowych, no to w zasadzie cały grudzień nam powrócił do tego, co mieliśmy przed wprowadzeniem zakazu handlu niedzielnego, czyli do tego, że praktycznie każdy dzień tygodnia będzie dniem handlowym. No, zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku i ile ludzi nam pójdzie w tę niedzielę na zakupy. Panie Mateuszu, stawiamy kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas i za wszystkie odcinki, które nagraliśmy sobie w tym roku. Całą tą masę wiedzy, informacji, która nam się przelała przez nasze fale podcastowe i te wszystkie zmiany w regulacjach dotyczące energetyki, zdrowia, biznesu, zatrudnienia i całej, całej masy innych rzeczy. Jestem aż bardzo ciekaw, co nam szykują nasi prawodawcy na rok 2025, bo zakładam, że raczej z założonymi rękoma nie będą siedzieć i mogą nas zaskoczyć jeszcze nie jedną zmianą, czy to na lepsze, czy na gorsze. No i o tym będziemy sobie oczywiście co miesiąc rozmawiali. Także bardzo Ci dziękuję i za dzisiejszy odcinek, i za cały ten rok.
Dziękuję bardzo. A co do zmian, poczekamy, zobaczymy.